Czy uważasz, że sztuka może być szczera, jeśli powstaje w chłodnym, kontrolowanym nastroju?
Podobno jest tak, że łatwiejsze do namalowania, do stworzenia tak artystycznie są te smutne emocje. I chyba coś w tym jest, bo no, najlepszym przykładem może być twórczość Zdzisława Beksińskiego. Ja nie mówię, że to, co on robił, było proste, bo to było bardzo symboliczne, ale na pewno my jesteśmy bardziej podatni na takie smutne i mocne bodźce niż na te wesołe, tak mi się wydaje.
A czy w ogóle artysta może kontrolować swoje emocje podczas tworzenia?
Ja myślę, że to zależy od artysty. No, pewnie niektórzy mają tą chęć kontroli, niektórzy totalnie odpływają i oddają się takiemu, nie wiem, jak to nazwać, polotowi artystycznemu, jakiejś inspiracji i puszczają te wrotki i puszczają hamulce. Ale ja nie wiem, czy to jest dobra droga, bo myślę, że sztuka powinna być przeanalizowana, im bardziej abstrakcyjna, tym ta analiza powinna być większa.
Mhm. Czy zdarzyło Ci się odrzucić jakiś Twój obraz z tego powodu, że był zbyt osobisty albo zbyt emocjonalny?
Tak. I uważam, że to jest nasza decyzja, czyli decyzja artysty, twórcy, co pokazuje, a czego nie. Tym bardziej w dzisiejszym świecie takim bardzo ekstrawertycznym, a przynajmniej na pozór ekstrawertycznym, no bo media społecznościowe wręcz oczekują od nas, żebyśmy byli ekshibicjonistami emocjonalnymi.
Mhm.
Natomiast uważam, że no każdy powinien mieć ten swój wewnętrzny wentyl bezpieczeństwa i jakąś taką autocenzurę w najlepszym znaczeniu tego słowa, żeby pokazywać tylko to, co chcemy pokazać, ale też to, za co bierzemy pełną odpowiedzialność, bo o tym chyba często się zapomina, że każda treść, która staje się treścią publiczną, spada na nas w formie odpowiedzialności.
A powiedz, czy podjąłeś tę decyzję już po tym, jak zakończyłeś obraz, czy w trakcie doszedłeś do takiego wniosku?
To było kilka takich prac i zawsze to było po zakończeniu, natomiast to były incydentalne sytuacje. No, stworzyłem kilka tysięcy, można powiedzieć już w tej chwili, różnych dzieł i to naprawdę był promil, ale to by prawdopodobnie musiał się wypowiedzieć jakiś psychoterapeuta na ten temat, dlaczego akurat te prace, dlaczego akurat w taki sposób je potraktowałem, bo też ważne jest, myślę, to, że te prace tylko dla mnie są, nazwijmy to, skreślone, a podejrzewam, że 99% odbiorców w ogóle by nie znalazło tego kontekstu i tej treści, którą ja w ówczesnym czasie chciałem przekazać.
Mhm. Czyli tę decyzję podjąłeś tylko ze względu na swoje emocje, a nie w trosce o emocje ewentualnie odbiorcy.
Tak, i problem trochę polega na tym, że może to dziwnie zabrzmi, ale ja nie do końca myślę o emocjach odbiorcy, bo nie jestem w stanie wejść w głowę każdego, kto ogląda moje prace i ja jestem tylko pewnego rodzaju komentatorem, którego pewnego rodzaju grupa chce w cudzysłowie słuchać czy też oglądać. I ja nie jestem tabelką w Excelu, którą można dopasować konkretnego człowieka i konkretnego odbiorcę, co jest bardzo fajne, bo pojawia się tutaj ten element zaskoczenia i wielokrotnie, jak nie za każdym razem, moi odbiorcy zaskakiwali mnie swoją interpretacją moich prac.
A czy zdarzyła Ci się sytuacja, w której dany obraz przeszedł ten Twój wewnętrzny filtr, że zdecydowałeś, że pokażesz go światu, a właśnie ten świat odrzucił obraz, jakoś zbojkotował, miałeś taki sygnał, że jest negatywny odbiór Twojego obrazu? Czy przypomina Ci się taka sytuacja?
Zdarzyło się kilkukrotnie, ale to myślę, że w związku z jakąś polaryzacją polityczną i
Mhm.
jakimiś takimi kłótniami naszymi wewnętrznymi w Polsce. Zdarzyło się tak, że jakieś moje prace zostały kompletnie na odwrót zinterpretowane i gdzieś wciśnięte w ten kanon polityczny, co nie do końca mi odpowiadało. Oczywiście jakąś dyskusję to rozsierdziło, natomiast nie było to na pewno moim celem, bo uważam, że w ogóle sztuka, która jest takim codziennym dziennikiem, bardzo szybko traci na wartości i myślę, że komentowanie takich działań tu i teraz jest popularne przez moment, natomiast w czasie się kompletnie nie broni, bo po prostu nie znamy za tydzień, dwa, miesiąc, rok kontekstu.
Wspominałeś przed chwilką, jak bogatą masz twórczość i zastanawia mnie to, czy pamiętasz, patrząc na dany obraz z przeszłości, w jakim byłeś stanie emocjonalnym malując go, jakie emocje ci wtedy towarzyszyły? Czy potrafisz to sobie przywołać z perspektywy czasu?
Czasami tak, natomiast moja przygoda z obrazem jest najfajniejsza, najbardziej emocjonalna i najgłębsza w momencie, kiedy on powstaje i ja nawet nie do końca chcę rezonować z tą pracą później, ponieważ ten proces twórczy, który jest podczas malowania, ten najbardziej rozwinięty proces twórczy, gdzie ja jeszcze analizuję bardzo dużo rzeczy i oczywiście mam projekt, mam szkic, ale to też zmienia się na przestrzeni malowania. To ten etap jest dla mnie najciekawszy i najbardziej ekscytujący, natomiast później to jest, trochę porównuję to do muzyka, który puszcza swoją piosenkę w świat i przestaje mieć nad nią kontrolę i trochę przestaje też o niej myśleć. I ja tak mam z obrazami, że to u mnie tak wygląda i nie wracam do tych emocji, które mi towarzyszyły, bo to jest po prostu nierealne, bo jakby obraz jest jakimś komentarzem teraźniejszej emocji, ale no, emocja przemija i no, nie ma takiej możliwości, żeby do niej powrócić.
Super, to jest bardzo, bardzo ciekawe, co mówisz, bo tak zakładam sobie, że możesz odpowiedzieć inaczej. A powiedz proszę, czy kiedy tworzysz obraz, już w momencie planowania tego obrazu, malowania, czy jest taki moment, w którym ten obraz jest ważniejszy niż ty, niż jego twórca? Jakie ty masz do tego podejście? Czy w ogóle może być obraz ważniejszy niż artysta?
Sztuka jest pewnego rodzaju zespawaniem, połączeniem z twórcą. Nie sądzę, przynajmniej tak w moim przypadku jest, nie ma takiej możliwości, żeby obraz funkcjonował beze mnie albo ja bez obrazu. To Picasso też powiedział, że podpis, że dzieło bez podpisu twórcy jest nic nie warte. Ja uważam, że to po pierwsze oczywiście jako certyfikat jest bardzo istotne, natomiast taki stempel i takie ostateczne udowodnienie, że podpisujemy się pod tymi wszystkimi emocjami, pod tą całą koncepcją, którą stworzyliśmy jako twórcy, no jest tutaj kluczowe i myślę, że w przypadku klientów czy ludzi, którzy przychodzą na wystawy, to oni nie przychodzą tylko dla kawałka płótna z farbą, tylko przychodzą dla pewnej historii, dla człowieka, dla pewnego rodzaju charyzmy, charakteru i ta spójna masa tworzy jakiś tam efekt końcowy.
A pozostając jeszcze w tym temacie emocji, które towarzyszą Ci podczas tworzenia obrazu, to powiedz mi, czy Twoja sztuka jest dla Ciebie formą obrony, czy też formą odsłonięcia tych emocji na wierzch?
Ja nie muszę się bronić moimi obrazami przed otaczającym mnie światem. To też nie jest żaden ekshibicjonizm, bo ja myślę, że tworzę taką sztukę, która jest raczej mało szokująca, natomiast bardziej wytykająca. I szok zawsze kojarzył mi się w działaniach artystycznych z czymś najprostszym, co można sobie wyobrazić, stworzyć. I zawsze traktowałem szczególnie te performatywne formy sztuki, które bardzo szokowały i poruszały takie tematy, w cudzysłowie proste, takie zapalne, za coś, no, co po prostu bierzemy z półki od tak i nie zastanawiamy się, bo mamy to podane na tacy i nie musimy tutaj stosować żadnej metafory, a metafora w sztuce uważam, że jest kluczowa. Dlatego gdybym miał jakkolwiek porównać te moje działania artystyczne, to bardziej porównałbym to może, nie wiem, do jakiejś literatury, do poezji, do pewnego rodzaju też filozofii, ale też do po prostu wymyślania pewnego rodzaju metafor, które mam nadzieję są uniwersalne w czasie, przestrzeni i w jakimś kontekście kulturowym. Tak przynajmniej bym chciał.
Mhm. A powiedz, czy spotykając się z reakcją odbiorców na Twój obraz, co czujesz, jeżeli ta interpretacja jest zupełnie odmienna właśnie od tego kontekstu kulturowego, o którym przed chwilą wspominałeś, to czujesz wtedy radość, czy czujesz wtedy jakąś ironię, śmiech? Jakie emocje Ci wtedy towarzyszą, jeśli ta interpretacja jest zupełnie odmienna od tej zamierzonej?
W ogóle sam fakt, że ludzie chcą rozmawiać na temat swoich emocji i tego, co widzą w moich pracach, uważam, że jest największym moim sukcesem, bo my generalnie mamy problem z opowiadaniem o emocjach i myślę, że samo to, że uda mi się sprowokować do takiej rozmowy, to jest najlepsze, co się może mi wydarzyć, przytrafić i tak naprawdę chyba po to robię te wystawy, żeby konfrontować swoje prace z tą reakcją widzów. Uważam, że to jest wspaniałe i nie wyobrażam sobie, żebym mógł malować bez tych konfrontacji, żeby malować i nie pokazywać tych prac i nie generować tych momentów, w których właśnie ja jestem podczas tych wernisaży i tych wystaw.
bo to mi sprawia przeogromną radość i to, jak ludzie zinterpretują tę pracę, to trochę jest mniej ważne jakby w tym wszystkim, natomiast wiem, ile czasami trzeba mieć w sobie odwagi, żeby podejść do kogoś i choć w minimalnym stopniu się zwierzyć ze swoich emocji. To jest absolutnie dla mnie wyjątkowa nagroda podczas tych spotkań.
A może jakąś reakcję szczególnie zapamiętałeś, bądź też rozśmieszyła cię?
Zdarzyło się, że ludzie uronili jakąś łzę, że było jakieś wzruszenie, był śmiech. Były często też śmieszne sytuacje, ale jakbym nie stopniowałbym tego i nie klasyfikował w żaden sposób. Każdy też inaczej emanuje tymi emocjami, tym bardziej w miejscach publicznych, którymi są najczęściej galerie czy jakieś miejsca, w których pokazuję swoje prace. Także no, mam jakieś takie flashbacki i twarze tych ludzi w głowie, którzy czekali czasami kilkanaście, kilkadziesiąt minut za podpisem albumu, albo żeby chociaż przez chwilę ze mną porozmawiać i zrobić zdjęcie. I tak jak wspomniałem, to jest najlepsza nagroda i totalnie taka wartość dodana do tego, co robię. O czym tak do końca nie zdawałem sobie sprawy na początku, jak zaczynałem malować, a teraz traktuję to jako największy skarb tej całej mojej twórczości.